Wysoka Izbo! Dzisiaj wygłaszam oświadczenie nie w swoim imieniu, ale w imieniu dziesiątek tysięcy ludzi dotkniętych powodzią, którzy nadal wciąż zmagają się z tragicznymi skutkami niedawnych wydarzeń. Jak donoszą media, nigdy nie myślałem, że przywołam media takie jak Gazeta Wyborcza, najstarsza mieszkanka Kłodzka, której mieszkanie zostało poważnie uszkodzone, czekała aż miesiąc na zasiłek w wysokości ośmiu tysięcy złotych. To niedopuszczalne, aby osoby, które straciły wszystko, musiały tak długo czekać na pomoc. Zbliża się zima, a wiele osób nadal nie ma dachu nad głową. Gdzie są działania nadministra Kierwińskiego? Na ten moment są wręcz niewidoczne, co tylko potęguje poczucie bezsilności i zagubienia wśród poszkodowanych. Rząd musi działać natychmiast, aby zapewnić wsparcie, które jest im niezbędne do odbudowy swojego życia. Apeluję do rządu o konkretne kroki i przyspieszenie procesów pomocowych. Powodzianie zasługują na to, by nie zostali zapomniani. Ja z tego miejsca deklaruję i oświadczam, że będę rządowi o powodzianach przypominał. Dziękuję.